Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Bezpieczne Miasto. Krzysztof Kleczka, radny Komisji Bezpieczeństwa i Ochrony Środowiska, Rady Miasta w Gliwicach. Bezpieczne miasto to również takie miasto, w którym bezpieczne jest środowisko, w którym żyjemy. Ponieważ jestem członkiem Komisji Bezpieczeństwa i Ochrony Środowiska, to dziś właśnie postanowiłem skupić się na ochronie środowiska, a w szczególności ochronie powietrza, którym oddychamy. Gliwice od siedemnastu lat prowadzą walkę z niską emisją i mają w tej dziedzinie spore osiągnięcia. Obecnie miasto kończy pracę nad programem ograniczenia niskiej emisji. W jego ramach uruchomione zostaną dwa ważne przedsięwzięcia. Jeżeli jesteś właścicielem ponad dwudziestoletniego jednorodzinnego domu na przedmieściach, ogrzewanego do tej pory wyłącznie węglem, bądź mieszkasz w wielorodzinnym domu nieprzewidzianym do podłączenia do miejskiej ciepłowni, to temat właśnie dla Ciebie. Program ograniczenia niskiej emisji to zbiór działań miasta Gliwice na rzecz poprawy stanu jakości powietrza w naszym mieście. Zakłada się w nim, że pożądane zmiany zostaną osiągnięte poprzez modernizację systemów ogrzewania budynków mieszkalnych w Gliwicach. Przygotowanie programu ograniczenia niskiej emisji ma ogromne znaczenie. Pozwoli bowiem miastu oszacować skalę zmian, a następnie zaplanować i zabezpieczyć odpowiednie kwoty na zastąpienie przestarzałych indywidualnych węglowych systemów ogrzewania nowymi, proekologicznymi systemami grzewczymi. Miasto planuje pozyskać dofinansowanie na te cele ze środków unijnych z puli przewidzianej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W ramach programu ograniczenia niskiej emisji zostaną uruchomione w przyszłości dwa duże przedsięwzięcia, tak zwane podprogramy. Pierwszy z nich to zerowa emisja z przedmieścia, modernizacja budynków jednorodzinnych z zastosowaniem gruntowych pomp ciepła połączonych z termoizolacjami budynków. Jest to propozycja dla właścicieli podmiejskich budynków jednorodzinnych oddanych do użytku przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, w których wykorzystuje się aktualnie ogrzewanie węglowe, a dotychczas nie było wykorzystywane ogrzewanie gazowe, elektryczne czy też olejowe. Celem tego podprogramu będzie bowiem ograniczenie stężenia pyłu zawieszonego w powietrzu w dzielnicach Gliwic z przewagą domów jednorodzinnych. Co właściciele domów będą mogli uzyskać? Będą mogli uzyskać wsparcie finansowe ze strony miasta, jeżeli zdecydują się na zastąpienie aktualnego węglowego systemu ogrzewania bardziej nowoczesnym systemem wykorzystującym pompy ciepła z wymiennikiem gruntowym oraz na ewentualną termoizolację budynku i modernizację istniejącej instalacji grzejnikowej. To propozycja dla właścicieli budynków jednorodzinnych oraz y, użytkowników lokali w budynkach wielorodzinnych, w których wykorzystuje się aktualnie ogrzewanie węglowe, a dotychczas nie było wykorzystywane, wykorzystywane ogrzewanie gazowe, elektryczne lub też olejowe.
Budynki te wcześniej nie były przewidziane do włączenia w system ciepłowniczy miasta. Celem tego podprogramu jest ograniczenie stężenia pyłu zawieszonego w powietrzu w dzielnicach o przewadze budynków wielorodzinnych. Na co mogą liczyć mieszkańcy? Przewidywana jest pomoc miasta w ramach likwidacji przestarzałych pieców kaflowych i żeliwnych, bądź na przykład nieautomatycznych kotłów węglowych charakteryzujących się bardzo wysoką emisją pyłu. Powinny zastąpić je systemy proekologiczne z kotłami gazowymi kondensacyjnymi lub węglowymi z elektrofiltrami lub z instalacjami grzewczymi elektrycznymi z wykorzystaniem elektrycznych pieców akumulacyjnych. Kilka słów o tym, co to jest niska emisja. Są to zanieczyszczenia wprowadzone do atmosfery ze źródeł na wysokości poniżej czterdziestu metrów. Emisja ta związana jest głównie z działalnością człowieka. Powstaje w wyniku spalania paliw w paleniskach domowych, małych kotłowniach, transporcie komunikacyjnym. Warto zapamiętać, że pojęcie niska emisja nie oznacza małej ilości emitowanych zanieczyszczeń, ale odnosi się do wysokości emitora, na przykład komina budynku, nad poziomem terenu. Kiedy występuje nasilenie niskiej emisji i z czym jest związane? Nasilenie emisji zanieczyszczeń z procesów spalania węgla i drewna w piecach lub kotłach domowych występuje w sezonie grzewczym, który w Polsce trwa około sześciu miesięcy. Powodem przedostawania się dużej ilości zanieczyszczeń do powietrza jest spalanie paliw stałych w piecach i kotłach starszego typu, często o niskiej sprawności wytwarzania ciepła, spalanie paliw o niskich parametrach jakościowych, charakteryzowanych poprzez stopień zasiarczenia, zapopielenia czy choćby niską kaloryczność paliwa, na przykład mułów węglowych. Powodem przedostawania się dużej ilości zanieczyszczeń do powietrza jest również znaczna liczba indywidualnych palenisk domowych na paliwa stałe. Emisja znacznych ilości zanieczyszczeń do powietrza związana z indywidualnym ogrzewaniem bazującym na spalaniu paliw w stałych paleniskach domowych starszego typu pociąga za sobą pogorszenie jakości powietrza w bezpośrednim otoczeniu człowieka. Do niskiej emisji nie zalicza się emisji zanieczyszczeń do powietrza z dużych zakładów przemysłowych. Zakłady przemysłowe również mogą emitować zanieczyszczenia do powietrza, jednak spaliny przed uwolnieniem do atmosfery poddawane są procesom oczyszczania. W zależności od specyfiki zakładu przemysłowego mogą to być, mogą to być procesy odpylania, odsiarczania i inne, zapewniające wymagane oczyszczenie spalin, które następnie emitowane są na dużych wysokościach, od kilkudziesięciu do kilkuset metrów, nie stwarzając tym samym zagrożenia w bezpośrednim sąsiedztwie źródła emisji. Zanieczyszczenia przedostające się do powietrza podczas spalania paliw stałych w indywidualnych paleniskach domowych najogólniej można podzielić na dwie grupy. Zanieczyszczenia pyłowe, a wraz z nimi metale ciężkie, oraz zanieczyszczenia gazowe, między innymi dwutlenek azotu, dwutlenek siarki, tlenek węgla.
Czym są zanieczyszczenia pyłowe i jaki mają wpływ na zdrowie człowieka? Na zanieczyszczenia pyłowe składa się najczęściej mieszanina różnej wielkości cząstek stałych, przedostających się do spalin w procesie spalania paliwa stałego. Drobne cząstki pyłu z łatwością unoszone są wraz ze strumieniem rozgrzanych spalin. Wskutek ochłodzenia się spalin w kontakcie z chłodniejszym powietrzem atmosferycznym, pył niesiony wraz ze spalinami łatwo rozprzestrzenia się w bezpośrednim otoczeniu od źródła jego powstawania. Dodatkowo sprzyjają temu niskie wysokości kominów budynków mieszkalnych. Wielkość cząstek pyłu zawieszonego w spalinach jest bardzo zróżnicowana. Cząstki pyłu mogą mieć średnicę od kilku do kilkudziesięciu mikrometrów. A zatem powstaje pytanie, jak mały jest pył zawieszony? Cząstka pyłu o średnicy dziesięciu mikrometrów jest około dziewięć, dziewięciu razy mniejsza od ziarenka plażowego piasku. Szczególnie ujemny wpływ na zdrowie ludzi mają cząstki pyłu o tych najmniejszych średnicach. Szkodliwość cząstek pyłu o wielkościach mniejszych niż dziesięć mikrometrów wynika z możliwości ich wchłaniania do pęcherzyków płucnych, a stąd do przenikania do układu krążenia. W pyle mogą być zawarte takie substancje jak węglowodory, metale ciężkie, dioksyny i furany. Najczęstszymi chorobami powodowanymi pośrednio lub bezpośrednio wskutek długotrwałego narażenia organizmu na wysokie stężenie drobnych cząstek właśnie tego pyłu są choroby niedokrwienne, zaburzenia rytmu serca, niewydolność krążenia, astma, nadciśnienie tętnicze, zaburzenia układu oddechowego oraz nowotwory złośliwe. Troszeczkę Państwa postraszyłem, ale właśnie dlatego program ograniczenia niskiej emisji jest tak ważny dla nas wszystkich i dla naszego zdrowia. Już niebawem program ten przedłożony będzie pod obrady Rady Miasta Gliwice. Celem zatwierdzenia go stosowną uchwałą. Liczę na to, że dzięki takiej uchwale powoli z ulic Gliwic będą znikały dymiące na czarno kominy. Na dziś to wszystko, co przygotowałem. Dziękuję Państwu za uwagę i tradycyjnie zapraszam na kolejny program z cyklu Bezpieczne Miasto, w którym gościć będziemy komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej. Dziękuję bardzo.